STS Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Pogoni Szczecin.
No cóż, na pewno mecz trochę szalony. Dla nas bezcenne 3 punkty na terenie trudnym, bo Pogoń to jest drużyna, która bardzo dobrze gra w piłkę, także tym bardziej się cieszymy. I właściwie na tym bym skończył komentarz, bo myślę, że mecz był tak emocjonujący i każdy może na swoją nutę go w dowolny sposób skomentować. Mi już za bardzo nie chciałem tracić energii i rozwodzić się. Dla nas było zwycięstwo najważniejsze i to osiągnęliśmy. Pewnie długo jeszcze będą dyskusje, w jakich to było okolicznościach, co mogło być, co... Myślę, że po tych ostatniej, nie najlepszej passie można powiedzieć, że mieliśmy bardziej taki kryzys wynikowy niż gry, bo myślę, że nie graliśmy w tych ostatnich meczach źle. Natomiast no, wyniki nie układały się i takie jest, można powiedzieć, życie, taka jest piłka. Dzisiaj ten mecz mógł być w każdą ze stron. Mogła wygrać Pogoń, wygrała Lechia i trzeba to zaakceptować. Także ja już jestem myślami przy reszcie sezonu i cieszę się i gratuluję ogromnie mojej drużynie, bo na pewno nie jest łatwo grać po dwóch porażkach. To tyle, dziękuję.
Ja, witam erstmal zu allen. Vorneweg, wir haben ein gutes Spiel gesehen, interessantes Spiel mit vielen Toren,
Na początek powiem, że widzieliśmy dobry mecz, ciekawy, było dużo bramek.
mit schlechten Momenten in der Defensive in unserem Spiel.
Słabe momenty w defensywie, jeżeli chodzi o nas.
Ja, und deswegen haben wir auch das Spiel verloren.
No i dlatego przegraliśmy mecz.
Es lag sicherlich nicht am Schiedsrichter.
I z pewnością nie było to uzależnione od sędziego.
Das habe ich auch so der Mannschaft gesagt.
I to dzisiaj też powiedziałem drużynie.
Ja, wir müssen uns entwickeln, wir müssen lernen, wir müssen weiter dranbleiben und ja, aus diesen vielen Erfahrungen, die wir sammeln dürfen in diesen Top 8 Spielen, daran wachsen.
Musimy się rozwijać, musimy się uczyć, musimy pozostać w grze, uczyć się z tych wielu doświadczeń, które wolno nam zbierać, grając w tej najlepszej ósemce i rozwijać się, rosnąć.
Jetzt erstmal ganz wichtig, den Kopf auf das nächste Spiel auszurichten, auf das nächste schwere Spiel. Und ich bin gespannt, wie wir darauf antworten.
No i teraz przede wszystkim w głowach przygotowujemy się do następnego trudnego meczu. Jestem ciekawy, w jaki sposób sobie to przygotujemy.
Ich wünsche Lechia alles Gute im Kampf um die Meisterschaft. Sie hatten heute das Glück eines Champions gehabt.
Życzę Lechii wszystkiego dobrego w walce o mistrzostwo. Mieli dzisiaj to szczęście zwycięzców.
Vielen Dank.
Dziękuję.